Tupa Tallery'y tekoha ymaguare jajevýta jepe'a ko'ápe ko ñande ru ha'ekuéra oikuaa.
I got this feeling and just what it is, God only knows. I got this feeling and I think I'm seeing thunderbolts. I got this feeling that I'm turning into someone new. I got this feeling that the ceiling is for bursting through. I got this feeling and now nothing is frightening. I got this feeling I can summon up lightning. I got this feeling and just what it is, God only knows. But here it goes. Stood on the sea of pain. Let it rain, let it rain, let it rain. I'll be back on my feet again. 'Cause I am a mountain. I'm really sorry for some things I said along the way. I really love you, I just didn't like myself.
Dobry wieczór. Bardzo serdecznie witamy wszystkich Państwa zgromadzonych tą dość późną porą przed telewizorami. Zapraszamy na czekające nas dzisiaj spotkanie. Ten mecz będziemy dziś komentować w duecie Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Nic dziwnego, że tak wielu kibiców nie mogło się doczekać dzisiejszego meczu. Obie drużyny są niemal gwarantem niezapomnianych wrażeń. Reprezentacja Polski kontra Portugalia.
Każdy mecz piłkarski to osobna historia, więc ciekaw jestem, jaką dzisiaj napiszą zawodnicy. Mamy powody spodziewać się meczu, który będzie się oglądało z przyjemnością.
Oto wyjściowa jedenastka biało-czerwonych. Wynika z tego, że zagrają w ustawieniu jeden trzy pięć dwa.
To może oznaczać bardzo ofensywne ustawienie, ale wiele zależy od roli, jaka przypadnie bocznym pomocnikom. Czy będą asekurować kolegów z obrony, grając klasycznych wahadłowych, czy też głównie pomagać w rozegraniu? Jeśli będą wysoko się włączać do akcji, rywale mogą mieć sporo miejsca przy kontrach.
Portugalia długo czekała na sukcesy na arenie międzynarodowej. Niewielu już przecież pamięta reprezentację z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku z genialnym Eusebio. Ta drużyna zajęła trzecie miejsce na Mistrzostwach Świata w Anglii, a przecież potem wielkie triumfy były na wyciągnięcie ręki.
Zwłaszcza na Euro dwa tysiące cztery, co nie udało się na własnym boisku, Portugalczycy zdołali jednak wreszcie osiągnąć we Francji.
Pora, by zobaczyć, co przygotował nam selekcjoner Portugalczyków. Zagrają najpewniej tradycyjnym jeden cztery pięć jeden.
Kiedyś gra jednym napastnikiem uchodziła za synonim zachowawczości, ale przy dzisiejszej błyskawicznej tranzycji z obrony do ataku i łatwości obrońców we włączaniu się do ofensywy, nie zdziwię się, jeśli pokuszą się nie tylko o zdominowanie środka pola, ale i szybką grę skrzydłami.
Polacy mają sporo przestrzeni wzdłuż linii bocznej i spokojnie broni to bramkarz. Bruno Fernandes. Cancelo. Oj, co za strata Portugalii. Zalewski. Z piłką Robert Lewandowski. I udana interwencja. Dośrodkowanie gdzieś na jedenasty metr. Mogło być groźnie, ale pewnie wybijają. Co za błąd teraz. Stracił piłkę. Jak teraz rozegrają akcję? Obrońca na posterunku oddala zagrożenie. Piłkarze Portugalii mogą teraz wyprowadzić atak skrzydłem. Ale atak spalił na panewce. Świetna gra w obronie. Cristiano Ronaldo! Skutecznie interweniuje i wybija piłkę. Podanie do Adama Buksy. Ale uwaga, proszę Państwa, teraz kapitalna piłka. João Palhinha. Gonçalo Inácio. Vitinha. Bruno Fernandes. Polacy przy piłce. Świetnie teraz, utrzymuje piłkę po właściwej stronie linii. Świetne teraz prostopadłe dogranie. Broni to! Niesamowita parada!
Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Nic z tego. Oddalają teraz zagrożenie. To musi być bramka! Ładna piłka w uliczkę. Lewandowski, będzie groźnie. Pierwszorzędna teraz parada, pierwszorzędna.
Strzelający nie może uwierzyć, że bramkarz to wyjął.
Robert Lewandowski! Znakomicie wybronione. Brawo! Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. I nici z kornera. Wybija piłkę. Podanie do Zielińskiego. Nic z tej wrzutki nie będzie. Dobre wybicie. Wejście po piłkę na piątkę z plusem. Vitinha. João Cancelo. Lewandowski ma teraz piłkę. Udanie interweniuje bramkarz. W okolice jedenastki teraz wrzuca. Zbyt krótkie jest to wybicie. Jest faul. Portugalia będzie wykonywać rzut wolny. Wszyscy chyba zastanawiają się, z jakiej strony pokaże się dziś Lewandowski. Czy swoją grą poprowadzi drużynę do zwycięstwa?
Na miejscu obrony bardzo bym się pilnował za każdym razem, gdy pojawi się w polu karnym. Fantastycznie gra głową, więc kiedy znajdzie się na czystej pozycji do dogrania, może być za późno. Zarazem im więcej skupi na sobie krycia, tym więcej miejsca da pozostałym.
Atakują Portugalczycy. To może przynieść owoce. No, może być teraz groźnie. Przechwycona piłka wysoko. Woli grać bliżej środka. Ach, teraz wydawało się, że ta piłka wyląduje w bramce. Może być gorąco pod... Teraz, czy dobrze to wykończy? Ależ zmarnowana okazja! W sytuacji sam na sam nie jest łatwo obronić. Tym większe brawa dla bramkarza, że złapał tę piłkę.
Ależ niebezpiecznie teraz. Dobrze, pewna interwencja, przerywa tę akcję. Podanie przejęte, piłka odzyskana. Ronaldo. Proszę, odważna i skuteczna interwencja. Błąd, piłka przechwycona. João Palhinha. João Cancelo. Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. Robert Lewandowski. Wzięli. Okazja, jak marzenie! Bramka! No i mamy otwarcie wyniku w tym meczu.
Po otrzymaniu piłki od razu było jasne, że ta za chwilę znajdzie się w bramce. Z takiej odległości nie można było spudłować.
Otworzył nam się wynik, jest jeden zero.
Die Nummer zehn, Piotr Zieliński.
João Cancelo. Tak to powinno wyglądać w odbiorze. Biało-czerwoni tracą piłkę. Vitinha i Bernardo Silva. João Cancelo. Brzydki fragment. Żadna z drużyn nie potrafi utrzymać się przy piłce.
Adam Buksa wychodzi na pozycję. Oj, niezbyt dobre to wybicie. Podanie do Adama Buksy. I Adam Buksa! Co za blok! Brawo! No i szykuje się tutaj niebezpieczny kontratak. Leão. No i Portugalczycy mają teraz rzut wolny. Sędzia ma dość takich zagrań i ostrzega teraz, że następne takie przewinienie skończy się od razu żółtą kartką.
No tak, trzeba gdzieś postawić granicę.
Zablokowany ten strzał. Okazja! Nie zepsuć tego! Ależ bomba! Nie, nie tym razem, ale coś czuję.